Witamy Was w uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Pragniemy wspólnie z Wami rozważyć znaczenie tych narodzin, do których Kościół stale powraca. Tak jak stale powraca do narodzin swojego Odkupiciela i Pana Jezusa Chrystusa w dniu 24 grudnia każdego roku, tak też stale powraca do tych narodzin jego poprzednika, Jana Chrzciciela, syna Zachariasza i Elżbiety, i rozpamiętywa te narodziny. Jest to wymowne. Kościołowi nieustannie potrzebne jest takie świadectwo, jakie Jan Chrzciciel, poprzednik Pański, dał o Jezusie Chrystusie. To świadectwo, którego początkiem był dzień Jego narodzin. Istotnie, świadectwo Janowe, chociaż stoi on, jak nam przypomina dzisiejszy brewiarz, na progu i pograniczu dwóch przymierzy, niemniej świadectwo Janowe znajduje się w samym sercu Kościoła, Nowego Przymierza, Ewangelii. I słusznie liturgia stawia je w bezpośrednim sąsiedztwie świadectwa Piotrowego. Tyś jest Chrystus, Syn Boga żywego. A niedługo przedtem, u początku publicznej działalności Jezusa Chrystusa, Jan, który nad Jordanem spełniał swoje posłannictwo przesłania pańskiego, powiedział: Oto baranek, oto który gładzi grzechy świata. Tak powiedział Jan u początku publicznej działalności Jezusa Chrystusa. I Kościół wziął jego świadectwo i umieścił w samym centrum swojego życia, w samym sercu swojej liturgii. Przecież my wszyscy codziennie wracamy do tego świadectwa Jana. Kiedy sprawując Eucharystię, mamy przyjąć do naszych serc ciało i krew pańską. Mamy przyjąć Jezusa Chrystusa, podobnie jak przyjął go Jan nad Jordanem. Świadectwo jego wiary staje się świadectwem naszych ust i dlatego też żyje on, ten posłaniec pański, nieustannie w naszym sercu Kościoła, w samym sercu Kościoła. I odzywa się rytmem życia w samym sercu każdego wierzącego chrześcijanina wówczas, kiedy przyjmuje on Jezusa Chrystusa pod postaciami chleba i wina. Jest to przedziwne świadectwo. Oto baranek Boży, który gładzi grzechy świata, wypowiada je człowiek Starego Przymierza, który ma w swojej świadomości Paschę Starego Testamentu. Owo przejście pańskie, do którego przysposobili się Żydzi, lud Boży Starego Testamentu, zabijając wielkanocnego baranka. Ten baranek stał się symbolem Bożego przebaczenia, symbolem darowania win i wyjścia z niewoli. I oto w ustach człowieka, który staje na progu Starego i Nowego Przymierza, ten symbol wraca. Zostaje zaadresowany do tego, w którym symbol znajduje wypełnienie.
Jezus Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, nie jest już symbolem, jest pełną rzeczywistością. Istotnie gładzi On grzechy świata, a dokonał tego przez swoją ofiarę, przez wyniszczenie paschalne, które było podobne do wyniszczenia baranka Starego Testamentu. Dokonał tego przez ofiarę swojego ciała i krwi, które uczynił nieustającym pokarmem ludu Bożego Nowego Przymierza i ośrodkiem życia swojego Kościoła. Kiedy więc, ukochani parafianie szaflarscy, w dniu dzisiejszym rozważamy raz jeszcze świadectwo Jana Chrzciciela, wówczas pragniemy sięgnąć wszędzie tam, gdzie to świadectwo spełnia się i potwierdza. A potwierdza się ono wszędzie, na każdej długości i szerokości geograficznej. Gdziekolwiek żyje człowiek, gdziekolwiek żyją ludzie stworzeni przez Boga i odkupieni przez Jezusa Chrystusa. Wszędzie tam jest prawdą to, co powiedział święty Jan Chrzciciel nad Jordanem. Chociaż nawet brakuje nieraz ust kapłańskich, które te słowa powtórzą w zgromadzeniu wiernych, w zgromadzeniu eucharystycznym, zanim kapłańskie ręce podadzą ciało i krew pańską ludowi Bożemu. Wszędzie tam rzeczywistość Baranka Bożego spełnia się, chociażby ją przesłoniły wszystkie doczesne struktury, chociażby usiłowały ją zakrzyczeć, uczynić nieobecną, stworzyć pozory jej nieobecności, ukryć poza wszystkimi wspaniałościami doczesnej potęgi człowieka, państwa i innych społecznych formacji. Ta rzeczywistość pokornego baranka, który przelewa krew na odkupienie grzechów, na odkupienie świata, dla zbawienia człowieka, jest potężniejsza od wszystkich tych potęg. I z niej też wynika cała rzeczywistość ludu Bożego, ludu, który żyje wszędzie na okręgu ziemi, jak nam to uświadomił Sobór Watykański II w swojej wspaniałej konstytucji o Kościele. Ten Boży lud żyje wszędzie na okręgu ziemi, wszędzie tam, gdzie w sposób nawet dla nas nieosiągalny dosięga łaska Ducha Świętego działającego w duszach ludzkich. Wszędzie tam, gdzie prawda o Bogu uświadamia się człowiekowi, zwłaszcza jeżeli się uświadamia poprzez mękę i trud doczesnego bytowania. Wszędzie tam, gdzie człowiek odkrywa rzeczywistość Boga, który go stworzył i odkupił, nawet bez pomocy kapłanów. Wszędzie tam jest lud Boży, jest Kościół, spełnia się odwieczna tajemnica miłości, której symbolem stał się Baranek Boży w czasie uroczystości paschalnej Starego Przymierza i na ustach Jana Chrzciciela nad Jordanem.
I to jest, drodzy bracia kapłani, ta prawda, z którą dzisiaj tutaj przychodzę do was, odpowiadając zaproszeniu, jakie do mnie skierowaliście. Ta prawda nie ludzka, ale Boża. Prawda, która jest pocieszeniem i umocnieniem. Prawda, która jest pewnością. Słaby baranek Boży, zabity w noc paschalną, zamordowany na krzyżu, wciąż zabijany przez ludzi i przez poszczególnych ludzi i przez całe systemy. Słaby baranek Boży jest wciąż tym, który odnosi zwycięstwo, który panuje. Jest Panem świata i posiada największą moc, przekraczającą granice wszystkich potęg tej ziemi. Tylko On, jeden, czyni nas Ojcu swemu królestwem i kapłanami.